Aloha, pędzę sobie właśnie na piknik militarny w Siemianowicach Śląskich. Kończy się lato, impreza za imprezą. Wow, panie gołąb, kurde. Uważaj pan. W jednym komentarzu to napisałem pod ostatnim filmem, bo ktoś się tam pytał, co ja będę w zimę robił, bo wiecie, tak w miarę korzystam teraz. A w zimę to za 2 tygodnie w sumie już o tej porze to będę w Niemczech. Taki jest plan, jeśli tam agencja żadnego wałka nie wywali, to Niemcy, a jak agencja też tam zacznie kombinować, cholera wie co, to prosta sprawa, wezmę sobie, pojadę do Holandii, mam sprawdzone agencje, także to tam będzie pewne. No w Niemczech jeszcze nie robiłem, hajsowo to nam gorzej wyjdę, ale bardziej z ciekawości. Z ciekawości, teraz będę w miarę blisko Holandii. A no kiedyś może mi się uda zrobić jakąś inwazję na Berlin. Tylko po to, żeby było blisko do domu. Czy jakieś tam Lipsk i inne miejscowości.
Opa, opa, idziemy. No, patrz motorek, patrz.
Koło do brzucha sięga, nie? Ogólnie impreza z okazji stulecia Powstań Śląskich. No, ludu nie brakuje bynajmniej. Nawet grochówki nie szukam, bo już pewnie nie ma. Zobaczymy. Jednak jest. Tak z grubsza to by było na tyle. Zawija do Tych na zlot klasyków. A tu co jedzie, kurde? Nielegalne paliwo z Rosji. Z Siemianowic Śląskich do Tych 30 km, chyba 31. W sensie z jednej imprezy do drugiej. Tam zarejestrowało się chyba 156 zabytkowych samochodów.
Głośno w cholerę spierdzieliłem stamtąd. Wolę taki motor. No i co? Obydwie imprezy przeleciałem na szybciora. Zawijam na chatę, tutaj się jakoś za bardzo mi się wlec nie chce. Byłem dziś w tym roku już na zlocie klasyków. Liczyłem na więcej motocykli. Było parę sztuk. No i rzeczywiście już chyba tak w miarę możliwości samochody będę olewał. Skupię się na motocyklach, bo jak powiem, określiłem się po jednej stronie <laughs> barykady. Dobra, pojedziemy na stację. Może mi się uda koła naplompować przy okazji. Jest kompresor.